Procent pięć miesięcy. Getin Bank. Bank Twoich oszczędności.
Ty, Fofelku, też jesteś bezkonkurencyjny.
Czy przeszkadza Ci częste uczucie wzdęcia? Wszędzie wyprzedaże. Idziemy na zakupy?
Nie mam ochoty. Czuję, że mam brzuch jak balon. Nie zmieszczę się w żadne fajne ciuchy.
Spróbuj Activii do picia. W wygodnej butelce. Badania naukowe potwierdzają, Activia z Actiregularis naturalnie poprawia komfort trawienny, redukując uczucie wzdęcia.
Activia naprawdę działa. Nareszcie czuję się lepiej.
Activia reguluje i smakuje.
Odkryj Lindt Excellence. Rozkoszuj się smakiem czekolad tworzonych z najszlachetniejszych ziaren kakao. Poczuj głębię ich intensywnego aromatu. Lindt Excellence od szwajcarskich Maître Chocolatier.
Trzeba zacząć od tego, że nasz bank jest duży i dostępny, bo ma już blisko pięćset nowoczesnych oddziałów.
Nie, lepiej powiedzieć, że w ogóle jesteśmy wszędzie. Przecież mamy najlepszą bankowość internetową w Polsce. Według Global Finance piąty raz z rzędu. Internet ważniejszy.
Posłuchajcie, Bank Millennium jest duży i można z niego korzystać wszędzie, bo ma i dużo oddziałów, i świetną bankowość internetową. Przecież nie dla wszystkich wygodnie znaczy to samo.
Bank Millennium. Inspiruje nas życie. Bank Millennium ogłasza zapisy na akcje nowej emisji z prawem poboru.
Na mocny filmowy wieczór Okocim Premium Mocne.
Oddajmy głos ekspertce.
Tak, to prawdziwa sensacja. Odkryłam nowe galaretki Winiary. To pierwsze galaretki bez sztucznych barwników o tak owocowym smaku. Nowość Winiary. Pierwsze galaretki bez sztucznych barwników.
Mama wie, co dobre.
Pokonaj łupież i nie rezygnuj z aksamitnie miękkich włosów. Odkryj zaskakującą miękkość, jaką daje szampon Clear. Jego formuła o podwójnym działaniu odżywia skórę głowy i nawilża włosy. Zero łupieżu i do czterech razy bardziej miękkie włosy. Nazywam się Maria Szarapowa. Ja już uzależniłam się od miękkich włosów bez łupieżu. Uzależniłam się od szamponu Clear. Wygraj zakupy życia z Clear i wydaj pięćdziesiąt tysięcy w najlepszych butikach Paryża. Więcej na zero łupieżu kropka p l.
Saszetki Pedigree. Delikatnie przyrządzone ze świeżego mięsa. Pachną tak smakowicie, a smakują tak, jak psy lubią najbardziej.
Ubezpiecz samochód, a obejmiemy Cię programem Aviva Niezawodnie. Otrzymasz gwarancję terminowej likwidacji szkody. Jeśli nie dotrzymamy obietnicy, dodatkową zniżkę lub coś samochodowego. Stój! Zadzwoń osiemset jeden dwa osiem dwa osiem dwa osiem. Aviva. Ubezpieczenia dla kierowców.
Jestem instruktorką tańca. Ból gardła utrudnia mi prowadzenie zajęć. Czuję drapanie, kłucie. Potrzebuję wtedy leku, który pomoże mi na pewno. U mnie najlepiej działa Cholinex.
Cholinex działa jak leczniczy balsam. Otula gardło, leczy i chroni na długo.
Cholinex zawsze przynosi mi ulgę.
Cholinex najczęściej wybierany na ból gardła, a na ostry ból weź Cholisept. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Dziękuję, dziękuję. Może się przedstawię. Jestem Mango. Najsmaczniejszy program telezakupowy oraz sklep mango kropka p l. Teraz w Mango promocje to emocje. Turbo piekarnik Halogen Oven, żelazko na parę Steam Power, mata masująca Ergo Mobile. Uwaga, produkt miesiąca. Leciutka, cichutka pilarka Exact Saw. Cięta na wszystko i tanio się sprzedaje. Do końca stycznia. To co? Teraz przełącz się na Mango.
Oto świat Smerfów, w którym Papa Smerf zaczarował wszystkie Smerfy.
O nie, co ja zrobiłem? Smerfetko, stój!
Figurki Smerfów oraz wiele innych ciekawych zabawek znajdziesz teraz w Kinder Niespodziance.
Aby zwrócić Państwa uwagę na naszą ofertę pakiety telewizyjne do dziesięciu miesięcy za darmo, namówiliśmy największego gwiazdora amerykańskiego sportu, by zamknął się w pudle wraz z telewizorem. Ponieważ nie odkrywamy jego tożsamości, robi to gratis. Jak widać, za darmo można mieć nie tylko gwiazdę, ale także pakiety telewizji cyfrowej w T P N. Ponad osiemdziesiąt kanałów, w tym H B O i Orange Sport w pakietach telewizyjnych nawet przez dziesięć miesięcy za darmo.
Wiadomość w Gazecie Wyborczej. Masz długi? Sprawdź, jak się dogadać z wierzycielem. Co może windykator, a do czego nie ma prawa. Kto trafia na czarną listę dłużników? Jutro w Gazecie Wyborczej. Komu się opłaca upadłość konsumencka? W środę.
Przez cztery lata był prezydentem Zabrza. Nie przyznaje się do winy. Prokuratura zarzuca mu, że brał udział w zamordowaniu znajomego.
Mąż miał motyw.
Tak. To była kwota niewyobrażalna.
Został wrobiony, czy nie chciał oddać miliona złotych.
Najpierw należało załatwić tą sprawę i wtedy można było rozmawiać dalej.
Superwizjer. Dziś o dwudziestej trzeciej piętnaście w T V N.
Dla każdego, kto uwielbia niespodzianki, Peugeot ma niebieską ofertę, czyli modele z rocznika dwa tysiące dziewiątego. Wyprzedaż ciągle trwa, ale musisz się pospieszyć. Zapraszamy do salonów Peugeot.
Nowa bulionetka Knorr nadaje Twoim potrawom wspaniały smak i aromat. Zobacz, jak rozpływa się w daniu. Odkryj smak i aromat prawdziwego bulionu.
Knorr. Z miłości do nowości. Głosuj na ulubioną nowość na w w w kropka knorr kropka p l i wygrywaj nagrody.
Pizza Ristorante. Bogactwo wyśmienitych dodatków na pysznym, chrupiącym cieście. Pizza Ristorante. Poczuj się jak w prawdziwej włoskiej pizzerii. Gdziekolwiek jesteś, Ristorante smakuje zawsze jak we włoskiej pizzerii.
W Tak Taku jest pięknie nie tylko od święta, bo u nas masz dwadzieścia dziewięć groszy za minutę, jeden grosz za es em es a, a ważność twojego konta sumuje się aż do dwunastu miesięcy. Takie rzeczy tylko w Erze.
Nie daj się zimowej zamule. Spróbuj nowych, egzotycznych smaków Tiger Energy Fruits. I niech zrobi się lato. Wyślij nam swoje zdjęcia z gorącej wakacyjnej imprezy i wygraj rejs po Karaibach największym statkiem świata lub iPody i płetwo nagrody. Szczegóły konkursu na power is back kropka com.
Tiger Power's back.
Patrzycie na dzieło Z F T, organizacji terrorystycznej dokonującej ataków biologicznych. Ich cele są nie do przewidzenia, więc i nie do obrony. Co u licha się z nią stało? Zniszczenie poprzez rozwój technologii, czyli przygotowanie do wojny. Z kim? Dobre pytanie.
Fringe. Na granicy światów. W czwartek o dwudziestej trzeciej dwadzieścia pięć w T V N.
Specjalnie dla Szymon Majewski Show.
Szukamy szaleńców więcej i więcej. Macie mega poczucie humoru, niespotykane zdolności. Potraficie coś nie z tej ziemi? Chcecie się podzielić talentem u Majewskiego? Uwolnić świra wewnętrznego? No to uwaga! Szymon szuka szaleńców. Przyjdź na casting dwudziestego dziewiątego trzydziestego stycznia. Szczegóły Szymon T V N kropka P L.
Przyszedłem tutaj dlatego, ponieważ y, umiem latać.
Zgłoś się!
Trzeba zacząć od tego, że nasz bank jest duży i dostępny, bo ma już blisko pięćset nowoczesnych oddziałów.
Nie, lepiej powiedzieć, że w ogóle jesteśmy wszędzie. Przecież mamy najlepszą bankowość internetową w Polsce. Według Global Finance piąty raz z rzędu. Internet ważniejszy.
Posłuchajcie, Bank Millennium jest duży i można z niego korzystać wszędzie, bo ma i dużo oddziałów, i świetną bankowość internetową. Przecież nie dla wszystkich wygodnie znaczy to samo.
Bank Millennium. Inspiruje nas życie. Bank Millennium ogłasza zapisy na akcji nowej emisji z prawem poboru.
Kaszel suchy czy mokry? A ten kaszel? A teraz?
Często trudno to rozpoznać. Rozwiązaniem jest Herbapect, który działa na różne rodzaje kaszlu. W suchym sprawia, że napady są rzadsze i ustępują. W mokrym ułatwia wykrztuszanie, zwalczając dolegliwości.
Herbapect. Numer jeden na kaszel suchy i mokry. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Come into my lovely place, full of colors and full of taste. Take my hand so we can fly. Love will make us
Sekret warzyw Hortex jest bardzo prosty. Wybieramy tylko te najdorodniejsze i natychmiast zamrażamy, chroniąc w nich naturalne witaminy, pełnię smaku i wszystkie kolory i zapachy lata. Warzywa Hortex. Lato przez cały rok.
Niewłaściwa dieta, stres, pośpiech i nagle w brzuchu czujesz kłujący ból, bolesne napięcie, mocny skurcz. By pokonać ból brzucha, nie wystarczy go zamaskować. Dlatego jest Buscopan. Dzięki specjalnej formule pochodzącej z rośliny Duboisia precyzyjnie trafia w źródło bólu. Buscopan likwiduje skurcze, likwiduje ból brzucha. Numer jeden na świecie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Jeszcze wszystko będzie możliwe.
Tak. Żywiec. Najlepsze przed tobą.
Na mocny filmowy wieczór Okocim Premium Mocne.
Twoje stawy buntują się. Bolące kolano nie pozwala normalnie funkcjonować? Proste czynności stają się problemem? Wypróbuj suplement diety Forflex. Forflex to aktywny kolagen nowej generacji. Odbudowuje tkankę chrzęstną, odnawia stawy i skutecznie likwiduje przyczynę bólu. Stawy jak nowe. Kolano nie boli.
Już nie boli. Wygrałam!
Forflex. Działanie potwierdzone badaniami klinicznymi. Nie działaj tylko na ból. Zlikwiduj przyczynę. w w w kropka forflex kropka p l.
Na lotnisko, Antoni.
Przykro mi, mam na imię Michał.
O, przepraszam.
Szofer, do domu proszę.
Mów mi Antoni.
Przyjdź na jazdy próbne i weź udział w konkursie. Nowe Renault Fluence. Podróż w wyższej klasie.
Nigdy nie myślałem, że wystąpię w reklamie. Fajnie. Wyglądam tak, jak chcę. Nikt mi nie mówi, co mam mówić. Robię to, co chcę. Dowiedz się. Dowiedz się, czego chcesz.
Żywiec. Najlepsze przed tobą.
Activia to jedyny jogurt o udowodnionym działaniu, który poprawia komfort trawienny, redukując uczucie wzdęcia. Cześć, co słychać? Czuję się taka wzdęta. To pewnie to życie w pośpiechu i nieregularne posiłki. Przepraszam, ale czuję, że mój brzuch jest jak balon. Poczekaj chwilkę. Spróbuj Activii. Redukuje uczucie wzdęcia? Badania naukowe potwierdzają, Activia z Actiregularis naturalnie poprawia komfort trawienny, redukując uczucie wzdęcia. Mm. Activia reguluje i smakuje.
Życie toczy się szybko, dlatego zwykła ochrona to za mało. Nivea for Men Silver Protect. Wyjątkowa formuła z jonami srebra zwalcza bakterie, zapobiegając powstawaniu nieprzyjemnego zapachu. Niezrównana ochrona dzięki formule z jonami srebra. Antyperspirant Nivea for Men Silver Protect. To, czego chcą mężczyźni.
National Geographic odkrywa naturalne zapachy świata, które Ambipur przynosi do Twojego domu. Odetchnij naturą dzięki nowym odświeżaczom powietrza Ambipur. Naturalne zapachy inspirowane światem.
Kto uwolni mnie od bólu gardła, gorączki, zatkanego nosa? Aspirin Kompleks w granulkach leczy przeziębienie kompleksowo. Zwalcza nie tylko gorączkę i ból gardła, ale również udrożnia zatkany nos. Działa przeciwzapalnie i zwalcza nasilone objawy przeziębienia. Walcz z przeziębieniem kompleksowo. Aspirin Kompleks. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Zapraszamy do Superkina.
To święta japońska ziemia. dwanaście tysięcy obrońców. Musimy ich wykurzyć.
Między bohaterstwem a polityką. Między patriotyzmem a cynizmem.
Jedno dobre zdjęcie może zdecydować o losach wojny. Ludzie widzieli zdjęcie i odzyskali nadzieję. Są ze mną bohaterowie z Iwo Jimy. Jeśli nie zbierzemy czternastu miliardów, za miesiąc będzie koniec. Prawdziwi bohaterowie zginęli na wyspie. Mieliście ich pilnować. Nie byłem tam, słyszysz? To kto jest na zdjęciu?
Nikt nie wygrywa wojny.
Widziałem i robiłem rzeczy, którymi lepiej się nie chwalić.
Premiera T V N. Film Clint'a Eastwooda. Sztandar chwały. W piątek o dwudziestej. Zimowe kurorty, nocne życie i gwiazdy. Irek Bieleninik
Dorota Gardias-Skóra
i Oliwier Janiak. Witamy Państwa w programie Ale Zima Nocą.
Oraz Michał Piróg.
Zaczynamy!
Pierwsza wielka impreza w Szklarskiej Porębie. Zabawę rozkręca Mezo, a Sonia Bohosiewicz nie może ustać w miejscu. Nowy sezon Ale Zima Nocą. Zaraz po Superwizjerze. Na białe szaleństwo w programie Ale Zima zaprasza właściciel serwisu Allegro.
Kochanie, już jutro wypłata z naszej lokaty.
Fajnie. Myślałam o nowej sukience.
A może gdzieś polecimy?
Ewa i Wojtek nie muszą wybierać. Ulokowali pieniądze na bezkonkurencyjnej lokacie Getin Banku. Rewelacyjne oprocentowanie i pewny zysk to wiele więcej niż w innych bankach.
Bezkonkurencyjna lokata sześć procent na pięć miesięcy. Getin Bank. Bank Twoich oszczędności.
Ty, Fofelku, też jesteś bezkonkurencyjny.
Co tu się dzieje? Asteroida! Nie licha historia, ale nie mogę nic na to poradzić. Na pocieszenie powiem, że w trzydzieści sześć i sześć S M S-y się nie kończą. Wystarczą trzy złote. Pamiętaj, każda cywilizacja ma swój koniec, a S M S trzydzieści sześć i sześć nie.
Zdecydowanie uderz w źródło bólu twojego gardła. Septolete Plus natychmiast zaczyna zwalczać bakterie, nawet w najbardziej niedostępnych miejscach. Aktywnie usuwa ból i zapalenie twojego gardła. Septolete i z gardłem lepiej.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Nowa gala już w kioskach. Bogusław Linda przerywa milczenie. Tylko w gali cała prawda o wielkim aktorze. Dlaczego Madonna i Demi Moore zakochały się w młodszych? Oraz dodatek specjalny. Najgorętsze polskie gwiazdy z dziećmi na ślubnym kobiercu i w domu. Setki zdjęć, które zobaczysz tylko w gali.
Na kolację mamy dziś mule. Mule. Le moule. Merci. Spróbuj. Et voilà. I jak? Bon, bon, bon. Pewnie, że bon. Dzisiaj mamy wyłącznie rzeczy dobre. Cisowianka. Nasza bąbelki szampańskie. C'est perlage. Ah bah oui, c'est cisowianka perlage naturel, très très bon. Cisowianka perlage. Nasz sekret.
Przyjdź do M. Wyślij S M S o treści telewizja na numer siedemdziesiąt czterdzieści trzy. Oddzwonimy.
To chyba mój ostatni list. Przed nami najcięższa bitwa.
Musimy bronić wyspy do ostatniej kropli krwi, do ostatniego żołnierza. Jeśli nasze dzieci będą bezpieczne o jeden dzień dłużej, warto ten jeden dzień walczyć. Ponoć mieszkał w Ameryce. Wie, jak ich pokonać.
Chcemy wierzyć w zwycięstwo, ale nie mamy wielkich szans.
Nadeszła godzina próby. Musimy zatrzymać wroga właśnie tutaj.
Sile Ameryki
Otworzyć ogień.
możemy przeciwstawić tylko honor i odwagę.
Poprowadzę was.
Premiera T V N. Film Clint'a Eastwooda. Listy z Iwo Jimy. W piątek o dwudziestej drugiej czterdzieści pięć.
Masz bardzo suchą skórę? Odkryj odżywcze mleczko do ciała Nivea. Poczuj, jak intensywnie odżywia i chroni skórę przed wysuszeniem. To najczulsza pielęgnacja dla bardzo suchej skóry. Odżywcze mleczko do ciała Nivea. Piękno to zaufanie. Miliony kobiet zaufały balsamom Nivea, numer jeden w Polsce.
Co tu się dzieje? Nie licha historia, ale nie mogę nic na to poradzić. Na pocieszenie powiem, że w trzydzieści sześć i sześć S M S-y się nie kończą. Wystarczą trzy złote. Pamiętaj, każda cywilizacja ma swój koniec, a S M S trzydzieści sześć i sześć nie.
Chcę mieć pewność, że nikt nas nie słyszy.
Ty nie musisz. Z Playem na takim odludziu na pewno nie masz zasięgu. To nie?
Nonsens! Ma! Bo ponad dziewięćdziesiąt dziewięć procent Polaków jest w zasięgu Play. Przyjdź do salonu po darmowy starter Play.
Let's fly, baby!
I wanna fly, fly high.
It's Mister Lover.
With you, Baby.
fly high.
Mm.
What you say?
I wanna fly with you, baby, and just leave this world all behind.
Massive satisfaction. Mm.
Kinder Maxi King.
That's right.
Zbierz dwadzieścia opakowań, a pan Chłodek będzie twój. Więcej na co spotka chłodka kropka p l.
Na białe szaleństwo w programie Ale Zima zaprasza właściciel serwisu Allegro.
Pięć,
cztery,